Cześć wszystkim.
Czołem, czołem. Ratunku. Gdzie przybyliśmy? Po raz kolejny
Po raz kolejny stadion Kamyczki.
stadion.
Zapraszamy wszystkich. Tu naprawdę można spotkać ciekawych ludzi i ciekawe samochody.
I ciekawe auta przede wszystkim.
Przede wszystkim ciekawe historie, historie tych aut. Można porozmawiać z ludźmi i oczywiście i,
Bo każde auto ma swoją historię. Każde auto wiezie ze sobą cały bagaż przeżyć.
i ludzie są przyklejeni do tych aut, również ze swoimi przeżyciami.
No tak.
Zapraszamy. Przyjdźcie do nas.
Przyjeżdżajcie swoimi pięknymi pojazdami.
Pokażcie wasze auta. Pokażcie wszystko, co macie w garażach.
Wysiądź.
Nieważne, co to jest.
Maciek oczywiście powie, że to jest piękne auto. Ja powiem, że jak na amerykański to nie czuję wstrętu.
Okej, jak trochę gada.
Trochę, no coś tam gada. pięć litrów to już powinno, nie?
Musi, nie, nie ma wyjścia. Choć to nie są moje ulubione lata aut amerykańskich, ten Cadillac jest całkiem fajny. Obok Cadillaca przedziwny Mercedes, mała sto dziewięćdziesiąt z dużym silnikiem.
W kategorii aut białych absolutnie wygrywa auto pod tytułem Fiat sto dwadzieścia sześć P, które jest urocze, małe, tanie i cały czas stylowe. A szyku dodają mu te piękne obręczki.
Jeśli chodzi o obręczki, to wolę w tym Capri, choć nie oryginalne, ale bardzo ładnie pasują.
I tutaj muszę się z Maćkiem absolutnie nie zgodzić, gdyż uważam, że są kompletnie nietrafione do takiego rocznika i tak ładnego auta.
Między tymi dwoma Fordami piękny garbus, który pamięta lata pięćdziesiąte.
Popatrz, starszy od nas, a jeszcze jeździ, to dobrze rokuje.
A mnie wzrusza ten Taunus, bo przypomina mi czasy auta, które kiedyś miałem z silnikiem V sześć.
A tam gdzieś wśród tych sportowych maszyn ukrył się malutki, piękny Opelek G T, który jest takim rodzynkiem stylistycznym z tamtych czasów. On trochę przypomina Corvette, trochę Lambo Miurę, a nawet Alfa Romeo Tipo trzydzieści trzy Stradale. Maciejku, a co to za super auto?
Po prostu super Supra.
A tu obok kawał japońskiej technologii. Piękne trzy tysiące G T z napędem na cztery koła.
Czyżby to była szosowa wersja pogromcy Dakaru Mitsubishi Pajero?
Ciekawe, jaki Dakar wymyślić dla tego pięknego Mercedesa.
Dakaru z tym Mercedesem to nie pamiętam, ale wydaje mi się, że Safari było. Maciej Kłak to zaprojektował ten włosko wyglądający samochodzik, a jednak amerykański.
Masz rację, nadwozie zrobił Giugiaro, ale silnik był francuski.
Zgaduję, że od Peugeota.
Plus skrzynia biegów od Renówki.
A obok DeLoreana stoi przeuroczy, stylowy Nissan, czyli Datsun dwieście osiemdziesiąt Z. To auto w latach siedemdziesiątych stało się mega hitem na rynku amerykańskim.
A tu uwaga, przyznam się, kompletnie nie wiem, co to za model Oldsmobila.
Bardzo mi się podoba duża różnorodność samochodów, które pojawiły się na tym zlocie Youngtimerów pod Stadionem Dziesięciolecia w Warszawie. I na szczęście nie było tam samej Ameryki, ale dosyć dużo Europy i Japonii.
Te wszystkie starsze auta naprawdę wzruszają i pokazują wszystkim, że te nowe samochody to tylko sprzęt gospodarstwa domowego.
Żegnam się z Państwem tym wspaniale zaprojektowanym Fiatem Coupe, który pokazuje odwagę stylisty i producenta.
A przed wyjściem kiełbaska u kultowego Podpalacza.
U nas jest zawsze ciepło.